Cześć, witajcie w świecie Matyldy!
Matyldy!
Byliśmy u fryzjera, widzicie?
Ja mam dzisiaj takie włosy,
Trochę sobie zafa- zafarbowałam.
a ja mam czarne.
Wydłużyli, wydłużyliśmy Kalince i zafarbowaliśmy.
No mam czarne, ale spoko mam.
A ja sobie zafarbowałam na zielony, bo to jest modne. Żartowałam.
A ja mam czarne, bo to jest moje też.
I sobie ucięłam. I wiecie co?
A ja mam, a ja sobie długie zrobiłam z kucykami. Jak warkocze.
To są warkocze. I widzie, i chcemy wam dzisiaj pokazać nową laleczkę Hairdorables.
Hairdorables, Doubles!
Hairdorables, big hair, don't care. Po prostu ona ma super włosy i jest bardzo fajna. Chodźcie, pokażemy wam. Dostaliśmy taki prezencik. Otwieramy. I pierwszy to jest taka, pierwszy to jest taka bluzeczka z trzema dziewczynkami. Z laleczkami Hairdorables.
I to!
I laleczkę Hairdorables.
Może unicorna dostaniemy.
Najpierw może pokażemy tą bluzeczkę. Bluzeczka jest bardzo ładna, ma tu różne laleczki. Patrzcie, one chyba mają YouTube'a też.
No, otwieram.
No super.
Macie otwieramy.
Hairdorables. Bardzo ładna bluzeczka.
Macie otwieramy.
Będę ją nosić codziennie prawie, będę ją nosić do szkoły. A ja teraz idę ubrać koszulkę, a Kalina opowie coś o Hairdorables.
Może dostaniemy unicorna albo jakąś taką słuchawkami. Z tyłu są unicorny i taki tęczowy i po prostu taki pająk.
O, cześć, przyszłam już. Już przywróciłam swój prawdziwy kolor włosów, bo myślałam, że trochę za bardzo wszyscy mnie widzą i tak się bardzo, za bardzo świeci ten zieleń w oczach. I będziemy teraz otwierać swoją laleczkę, e, naszą laleczkę Hairdorables. O. Patrzcie, wyskoczyła na, nam ulotka. Jakie laleczki są tu do zebrania? Zobaczcie, jakie laleczki mamy do zebrania. I tak, to jest taka jedna laleczka i w trzech różnych yy, strojach, albo w, że trzech, trzy razy może inaczej wyglądać. Ciekawa jestem, którą dostaniemy, co? To już otwieramy, zobaczymy. Tu się put on the, otwieramy. Wow, jak to będzie? Wow.
Wow!
Widzimy, że tu jest jakaś plaża, tu są jakieś stoliczki. Pewnie to jest...
Mieszkania.
No.
Widzimy, że to jest plaża. Chyba ona mieszka koło plaży. Gdzieś tu ma, e, chyba ona tu ma taką kawiarenkę, bo widać, że no ładnie koło plaży. To otwieramy. Najpierw ja, bo jestem teraz najbliżej. Jedynkę otwieram. Tutaj są różne numery. No to otwieramy. Ciekawa jestem, co tu, co tutaj będzie. Wow! Jest takie ładne pudełeczko. Ciekawa jestem, co, tu, co tutaj będzie. I otwieramy. Tutaj się czekajcie, muszę to odkleić już. O, już. Wow! Ale ładna. To jest taka kokardka, widzicie?
I tu są yy, skarbek i z gwiazdeczki.
<laughs> No takie różne naklejeczki.
Naklejeczki.
I teraz od, poczekaj, ja ci mogę.
Mogę ja?
I tak, tutaj otwieramy dwójeczkę.
Ja tylko coś.
O, mogę ja ci pomóc o tak otwierać. I wyciągnij. Wow!
O,
Pokaż, pokaż do widzów, pokaż tutaj. Pokaż. Poczekaj, pokażemy. Jest napisane curly.
dasz mi?
You go curly!
Mati, dasz mi?
I otwieram. O, tutaj się otwiera, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Pomóc ci? Nie, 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 nie. Kamila ma straszne mocne napięcie. Nie, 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 nie. Wow, pokaż co tam jest, pokaż co tam jest. O, jakie ładne buciki! Tu są buciki, pokażemy. Pokaż, daj.
Wow, skrzydełka mają.
Jeszcze ja, daj, jeszcze ja. Jakie są ładne te buciki. Takie mają skrzydełka.
Otwieramy.
Nasza laleczka chyba będzie mogła łap, e, latać.
Otwieramy.
Teraz ja, teraz ja, Kalinka. Otwieramy trójeczkę.
A może ja odpakuję?
Teraz ja, bo ty byłaś już ten i za chwilę ty będziesz czwóreczkę. Dobra, odpakowujemy.
I takie naklejeczki na, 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 na telefonie.
A, no taki jakby telefon, naklejeczka telefon. I to się chyba składa, tak? To się składa i będzie miała taki telefon. A ja tu dostałam, moi kochani, skrzydełka! I te, na tej laleczce się chyba y, te laleczki się zakłada, te krzy, skrzydła na laleczkę, bo ona będzie mogła latać. Ale będzie ładnie wyglądała, bo tu ma takie ładne buciki i teraz taką, takie skrzydełka. Patrzcie. Zobaczcie, takie skrzydełka, ale nie przesuwaj.
Przepraszam. Przepraszam, przepraszam.
Jeszcze to mają, ma takie naklejki. Tu ma jakąś przyjaciółkę.
Tu jest jak plaża to jest.
To są jakieś dwie laleczki. Przyjaciółki chyba. I teraz, Kalinko, czwóreczkę otwierasz.
A ty?
Poczekaj, ja ci pomogę. Popatrzcie, mamy pudełeczko i otwieramy.
Tak, jak to jest? Otwieram. Opaska!
Tutaj pokażę.
Już.
Opaska jednorożec jakby. Prześliczna ta branzo, e, ta opaseczka z jednorożcem. Taka.
Teraz tutaj mamy.
I jeszcze poczekaj, to jest najważniejsze. To jest laleczka. I tutaj, i tutaj jeszcze jest taka naklejeczka.
I otwieramy najważniejsze. Przesuwam wszystko na bok. I najważniejsze. Otwieramy laleczkę. Ale największe opakowanie normalnie. Otwieramy. Ale ładna, zobaczcie. Jakie ma różowo-niebieskie włoski. Taka prześliczna.
Mati, ubierzemy ją, dasz mi.
Sekundka, pokażę tylko. Taka ładna, jakie ma, ma, ma miękkie włoski.
Mati, to dasz mi.
Prześliczna. Kalinka ją ubierze, a ja to zobaczę, bo tutaj jest jej y, właśnie jakby y, co ona lubi i jak się nazywa. Ona się nazywa Willow. Jej ulubionym kolorem jest y, y, taki miętowo-zielony. Ona jest projektantką mody i lubi y, właśnie urządzać wszystkim styl. O tak, tak to wygląda. I tak wygląda to z tyłu.
Mati, jeszcze jej nie ubrałam.
Taką laleczką. Poczekajcie. I tutaj się wyciąga, to ma taką szafę jakby. Ściągniemy wszystkie pudełeczko na razie. I ubierzemy laleczkę. Daj, ja ci ją pomogę ubrać. Na razie słuchaj. Ale ma ładne ubranko. Nieprawdaż? Teraz jej ubieramy buciki.
Całką ładne.
Patrzcie, jak ładnie wygląda w tych bucikach. Cześć, cześć. Kalina, posłuchaj, nasza laleczka ma telefon. Widzisz? Robimy selfie, dziewczyny. Mm, mm. Uwaga, uwaga! Jest nowa odmiana jednorożca. Willow jednorożec. Patataj, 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 patataj. O, i zaczynamy pokaz mody. Tu, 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 a, a, tu, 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 tu. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na największym pokazie mody. I dzisiaj będziemy przeprowadzać wywiad z najsławniejszą y, projektantką mody, czyli Willow. Y, możesz nam zdradzić, co będzie dziś y, modnego w tym sezonie? W tym sezonie będzie bardzo modne y, na przykład takie buty jak my, bo dziewczyny muszą latać, bo dziewczyny przecież rządzą. A gdzie będzie właśnie ten pokaz mody, który dzisiaj robicie? Na plaży. Na plaży jest najlepiej i zrozumieliśmy, że po prostu ładnie pokazać y, naszą plażę i nasze morze. Dziękuję. A Willow, y, jakie dzisiaj stroje pokażesz? O, różne. Nie mogę wam zdradzić, ale musicie zobaczyć wszystkie i oglądajcie.
A ty też będziesz wchodziła na ten pokaz mody? O, tak będę. Zdecydowałam, że muszę wejść chociaż jeden raz i pokazać się swoim widzom w moich strojach i w pięknej fryzurze. No widzimy, że masz naprawdę bardzo ładną fryzurę. No, byłam u fryzjera i bardzo polecam. No Willow, zobacz, ja też mam loczki, no to jesteśmy nawet do siebie podobne. No, jesteśmy. Widzicie? Yy, dobrze, to ja już wam nie, nie przeszkadzam w pokazie mody. Jeszcze chcesz coś powiedzieć? O tak. Zapraszam was bardzo serdecznie na nasz pokaz mody. Oglądajcie, bo będzie bardzo ciekawie i może znajdziecie jakąś swoją... No, jakieś swoje fajne ubranie i ubierzecie się w to. Teraz yy, zapraszam was na... Tam, tam, tam. Proszę mocno usiąść, bo teraz idziemy na... Pokaz mody! Zapraszamy, zapraszamy! Dobrze, dziękujemy. A teraz czas na reklamę.
Hairdorables, big hair, don't care.
Teraz Willow w pierwszej stylizacji. Uuu. Teraz Willow w drugiej stylizacji. Teraz Willow w trzeciej stylizacji. Jako jednorożec. Patataj, patataj.
This is perfect! We're going to have so much fun at the Halloween carnival dressed as the Hairdorables!
Te lalki są superowe, bardzo mi się podobają. Będę się starała zebrać całą kolekcję, chociaż nie wiem, czy mi się uda, ale będę na pewno jeszcze miała parę tych laleczek, bo są bardzo ładne. Patrzcie, jakie mają ładne włoski, oczka. Mi się akurat pierwsza laleczka zdarzyła jako jednorożec, po prostu perfekt. Bo ja bardzo lubię jednorożca. Taka milusia, milusia, milusia. A teraz czas na Hairdoblesowe pozdrowienia! Woo!
<laughs> Willow, really, this is amazing. Everyone loves it.
Pozdrawiam Maję Wesołowską, Amelię Jaworską, Julcię P, Gabi Lenka, Marcelina P. Pozdrawiam Was, kochane mua! I pozdrawiam wszystkich, którzy obserwują mój kanał, znaczy oglądają mój kanał i dają, yy, dają suby i oczywiście dzwoneczek i łapki w górę. I wy, jak jeszcze nie macie, a lubicie mój kanał, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Czekam na wasze komentarze i piszcie, jaką macie laleczkę Hairdorables albo jaką byście chcieli mieć. Jeszcze wam to pokażę. Byście mieć. Ja mam zamiar zebrać wszyściuteńkie, bo wszystkie mi się podobają, po prostu wszyściuteńkie. Ale ty też. Pa!
Pa! Pa! Pa!